I wsi można udzielić poparcia Jarosławowi Kaczyńskiemu na urząd prezydenta. Panie pośle Palikot, a jednak nie jesteśmy takimi samymi Polakami. Ja bym panu jako zwykła wiejska kobieta nie przeszkadzała. Szanowni Państwo, mieszkańcy Lubelszczyzny, polska wieś, wieś o tak wielkim potencjale, wieś Lubelszczyzny zawsze wiedziała, za kim głosować.
Bardzo dziękuję Państwu za przybycie. Dziękuję, żeście zareagowali na taką spontaniczną prośbę o spotkanie i o dyskusję, na to, że przyszliście tutaj z dnia na dzień. Pokazaliście, że jesteśmy razem, że Polska jest razem, że potrafi uszanować demokrację i że może być tak, że ludzie całkowicie różniący się w poglądach mogą na tym samym placu, jak w wielu miejscach Europy, jak w Londynie, jak w Paryżu, jak w Nowym Jorku, ludzie, którzy się różnią, przemawiają do innych osób i namawiają ich do działania.
Wieś Lubelszczyzny nie zapomniała rządów Prawa i Sprawiedliwości. Wieś Lubelszczyzny nie zapomniała prezydenta tragicznie zmarłego Lecha Kaczyńskiego. W tym momencie jestem zaszczycona przedstawić Państwu zarówno stanowisko lubelskie, jak i stanowisko uchwały krajowej popierającą kandydaturę Jarosława Kaczyńskiego na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Proszę Was bardzo, 20 czerwca zakończmy w pierwszej turze. Nie dajmy się dalej oszukiwać, to po budzie. Dziękuję za spotkanie. Rozchodzimy się w pokoju, uśmiechem i w poszanowaniu wszystkich. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tylko serce brata bliźniaka potrafi zrozumieć założenia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Tylko jego serce, czułe i troskliwe, potrafi prowadzić naród bezpiecznie i sprawiedliwie.
To dlatego puszczam, bo już mam dosyć tych albo przeciw, albo za, no.
Ale nie w sposób w tym momencie też zwrócić uwagi na polskie tragedie. Tą pierwszą pod Smoleńskiem, którą w niewyjaśnionych okolicznościach zginął pan prezydent i tyle polskich elit, ale i też tą, którą przewija się właśnie obecnie przez nasze województwo lubelskie powódź polskich wsi, powódź rolników, szczególnie tych z Wilkowa. Szanowni Państwo, nasz związek ostatnio, trzeba też powiedzieć, wsi zapomnianej, niestety przez rządy Platformy i PSL-u. Ostatnimi czasy walczyliśmy jako związek u ministra rolnictwa w sprawie wsparcia na zbycie przez rolników chmielu. Dzisiaj ten chmiel popłynął, tak jak i ich cały majątek, zwierzęta, dobytek, budynki czy narzędzia. Ale ta umęczona wieś ciągle trwa i ciągle pamięta.
No także więcej Państwo tu się i tak na profesjonalnych rzeczach zobaczycie. Chciałem tylko ten klimat tutaj pokazać.
I ta wieś wie, komu można zaufać.
Dziękuję.